Motorola Moto G6 Plus. Potężny procesor 2,2 GHz octa-core sprawdzi się podczas intensywnej pracy. Ekran Max Vision 18:9 5,9 cala i szklana obudowa 3D wyróżnią Cię w towarzystwie. System dwóch inteligentnych kamer 12 i 5 megapikseli odpowiednio dostosuje ustawienia do fotografowanego obiektu, a przedni aparat 8 megapikseli wyposażono w lampę błyskową. Szybkie ładowanie pojemnej baterii 3200 mAh zapewnia ładowarka Turbo Power. Inteligentny czytnik linii papilarnych i odblokowywanie twarzą to efektywne sposoby zabezpieczania danych. Korzystanie ze smartfona stanie się prostsze dzięki wykorzystaniu gestów. Zrób zrzut ekranu, przykładając trzy palce, lub włącz latarkę poprzez potrząśnięcie telefonem. Szybki i inteligentny smartfon Motorola Moto G6 Plus.